Po latach oczekiwań fani polskiego serialu kryminalnego Glina w końcu się doczekali. W Warszawie rozpoczęły się zdjęcia do kontynuacji kultowej produkcji, która na początku wieku podbijała anteny stacji T V P. Serial doczeka się teraz trzeciego sezonu, za który wspólnie odpowiadają platforma streamingowa Sky Showtime, Telewizja Polska oraz wytwórnia Apple Film. Za sterami nowej odsłony stanął Władysław Pasikowski, pracujący przy dwóch pierwszych sezonach i znany z takich hitów jak Kroll czy Psy, oraz Dariusz Jabłoński, reżyser między innymi seriali Zasada Przyjemności i Wino Truskawkowe. Scenariusz do nowych odcinków ponownie napisał Maciej Maciejewski, który odpowiadał także za fabułę oryginalnej serii. W kontynuacji Gliny zobaczymy ponownie Macieja Stuhra, Jacka Braciaka, Annę Cieślak oraz Agnieszkę Pilaszewską. Twórcy zapowiadają również pojawienie się wielu nowych postaci, co z pewnością wprowadzi do fabuły świeżą dynamikę. Na ten moment nie pojawiły się jednak żadne informacje na temat udziału w nowych odcinkach Jerzego Radziwiłowicza, który odgrywał główną rolę w pierwszych dwóch sezonach. Premiery trzeciego sezonu Gliny możemy spodziewać się najwcześniej na przełomie dwa tysiące dwudziestego piątego i dwa tysiące dwudziestego szóstego roku.